Witam, dziś będzie trochę inny film. To nie tak miało być. Moi rodzice sądzą, że za dużo gram w Minecrafta. Także uważają, że gram za dużo w inne gry. Na przykład Spore, Terrarię, Miecze i Sandały. Tutaj macie scenkę, na przykład jak odrabiam lekcję ze Spore. To nie jest prawda. Poznajcie Stefana, mojego przyjaciela. Jesteśmy naprawdę sobie bliscy i często piszemy sobie e-maile. Jest on wężem. Jak widzicie, tu jest moja rączka i tu jest nasz kolega Stefan. Mogę go sobie pogłaskać. Jest bardzo taki łuskowy i gładziutki. I mogę go też po główce pogłaskać. I trochę się boi, nie wiem czemu, no ale dzisiaj jest jakiś taki wzdrygnięty, nie wiem, o czym myśli, podrapię go troszkę, może się uspokoi. Szyszkę mu wyjmę, bo się może czuć niekomfortowo. Dobra, tu go jeszcze minimalnie pogłaszczę i powinien się czuć o wiele lepiej. O, tutaj jeszcze go pod bródką podrapię jak jakiegoś pieska. I sądzę, że przejdzie mu ten zły humor i nie będzie czuć się tak samotnie, tylko nareszcie będzie się czuć dobrze. O nie! Czarna pantera! Chyba odchodzi, nic się nie stanie. Patrzy na choinkę. Nie, zawraca, nie, nie. Stefan się strasznie boi. Nie, uderzyła go, nie. Maszyna do lodów się z niego zrobiła, kręci się, boli go. Nie, Stefan, nie obrażaj się. Nie. Stefan, to nie byłem ja. Stefan. Nie no, Stefan, weź, nie bądź taki, to nie byłem ja, poważnie. To była czarna pantera. Nie odchodź. Stefan! Błagam cię, nie po piasku, nie po tej górze, Stefan. Nie, nie odchodź, Stefan. Nie. Stefan, wróć do mnie, jeśli to oglądasz ten filmik, wróć do mnie. Proszę. Wyślij do mnie e-mail.